Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. <clears throat> Dziś ponownie w ramach poradnika wtorkowego pokażę Wam, w jaki sposób wykorzystałam no, dosyć stare już u mnie pasty teksturowe. Stwierdziłam, że jeżeli mają zastygnąć mi na kamień w słoiczku, to lepiej je wykorzystać na coś, co mogę użyć później w projekcie. Dlatego też postanowiłam wykorzystać płaskie foremki od Stamperii, jak i foldery do embossingu, żeby wykonać takie właśnie arkusiki z pasty, które można później czy to porwać, czy powycinać pewne elementy. Tak czy inaczej można je użyć, przyklejając do bazy, do podłoża z użyciem Heavy Body Gel. To, z której strony foldera skorzystacie, da Wam odpowiedni wzór. Najlepiej korzystać z tej wgłębionej części, natomiast ja no tutaj można powiedzieć, że na potrzeby filmu, bo tej pasty akurat no nie będę czekała, aż to wyschnie. Niemniej jednak pokażę Wam, jak nakładam, jak nakładam pastę, a, a później mam przygotowane już wyschnięte elementy i pokażę Wam, jak to ściągać. Wracając do nakładania, nakładamy z jednej albo z drugiej strony, w zależności od tego, którą wolicie fakturę. Nakładam to szpachelką. Staram się nie nakładać zbyt grubo, bo to będzie długo schło, poza tym będzie grube do użycia w projekcie. Nie zawsze, że tak powiem, grubą teksturę potrzebujemy na danym projekcie mix mediowym. Dlatego też, tak jak mówię, staram się nie nakładać zbyt grubo. Wykorzystuję tutaj zupełnie inną szpachelkę niż zawsze. Tą jest mi o wiele łatwiej wyciągnąć wszystko to, co jest w słoiczku z pastą.
Robię to wszystko na macie szklanej, tak więc każde później zabrudzenie łatwo mi będzie usunąć i też pod koniec filmiku pokażę Wam, jak je usunąć. Natomiast jeżeli chodzi o suszenie, to najlepiej zostawić to do samoistnego wysuszenia. I tak jak zauważyłam, mniej więcej dwadzieścia cztery godziny powinno wystarczyć, ale najlepiej sprawdzić dotykając pasty. Jeżeli jest chłodna, dosyć chłodna, a nie zostawia już, nie zostają odciski śladów palców na niej, to znaczy, że jeszcze wewnątrz będzie no, niewysuszona, więc lepiej zostawić to na chwilę dłużej. Tak jak mówię, minimum dwadzieścia cztery godziny powinno wystarczyć. E, tak też zostawiłam e, poprzednie e, wyciski, które sobie przygotowałam dzień wcześniej, żeby Wam pokazać, jak z kolei odrywać e, to z foremki. E, jak widzicie, tutaj mam już wysuszone produkty. Wykorzystałam pastę modelującą od Vivy. Bardzo stary u mnie produkt, zielona już mi się zaschła, więc nie mogłam jej wykorzystać, natomiast kremową wykorzystałam i jak widzicie, bardzo łatwo to odchodzi od foremki. Foremki niczym nie przygotowywałam, nie, nie smarowałam, nie wysypywałam, po prostu rozprowadziłam szpachelką pastę po powierzchni. Z folderów o, troszeczkę ciężej się e, zaczyna odrywanie, ponieważ są o wiele sztywniejsze niż te e, foremki Stamperii, ale jak widzicie, równie piękny efekt dają. Mam tutaj przygotowany właśnie wycisk emboss i deboss. I jak widzicie, forma jest super. Folder można bardzo szybko i łatwo wyczyścić. Część można oderwać po prostu paznokciami lub zrolować palcem. Tam, gdzie zbyt dużo zostało, jak widzicie, posługuję się igłą. Robię to delikatnie, żeby nie zniszczyć foldera oczywiście. Niemniej jednak no, dosyć szybko i łatwo idzie wyczyścić to, co, to, co zostało po rozprowadzaniu pasty, no bo nie zawsze użyjemy całości, po całości wzoru <clears throat> pasty. Tak więc tutaj polecam igiełkę lub <laughs> własne palce i paznokcie.
Ok, zostaje nam do wyczyszczenia biurko. Korzystam z takiej szpatułki Rangera, ale to dosyć długo trwa, bo jest to plastik i dosyć ciężko schodzi, trzeba się napracować. Ale moim odkryciem jest taki właśnie skrobak do szklanych powierzchni, do płyt grzewczych i osobiście polecam. Bardzo szybko pozbywam się właśnie zaschniętej farby, pasty, czegokolwiek z mojej maty szklanej. Myślę, że ta dodatkowa porada również przypadnie Wam do gustu. A tymczasem dziękuję Wam za obecność, za oglądanie, za komentarze i lajki. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!